Dlaczego tutaj jesteś? Jaka jest twoja rola?
Wspomagam nasze centrum, Branżowe Centrum Umiejętności w Pionkach, w prowadzeniu szkoleń, edukowaniu operatorów, programistów.
Ja nazywam się Jakub Szyndlar, witam w kolejnym odcinku C N C Krok po Kroku, serii, na której pokazuję podstawy technologii programowania obsługi maszyn sterowanych numerycznie. Słuchajcie, przyjechałem na konferencję organizowaną przez Branżowe Centrum Umiejętności w Pionkach, przez B C U Pionki. Porozmawiałem z pierwszymi ludźmi, zobaczyłem, co tutaj się dzieje i na razie jestem turbo zachwycony. Jeżeli taki jest początek, to boję się, co będzie dalej. W tym filmie zobaczycie krótki skrót, jakby krótki skrót. Skrót tego, co się działo na tej konferencji, moje własne przemyślenia na ten temat. Natomiast oprócz tego inne filmiki z konferencji już na pewno widzieliście i wiecie, co się tutaj działo, a to będzie taki filmik dla tych, którzy nie oglądali, jako zachęta do oglądnięcia. Zapraszam do oglądania. Pierwszą z rzeczy, która mi się podoba, jest system od Absbow. System trzy D um, korzystający z platformy Oculus, wydaje mi się, że z Questa trójki, serwisowy do naprawy instalacji i pełnego manipulowania obiektami związanymi z obrabiarką sterowaną numerycznie, z Haasem. Słuchajcie, jest to rozwiązanie świetnie. Kiedyś rozważałem, rozmawiałem z firmami, ile by kosztowało stworzenie takiego systemu. Zaufajcie mi, to są kurcze siedmiocyfrowe kwoty, a to, co widzę, wyszło świetnie. Na pewno później poproszę chłopaków, żeby dali mi się pobawić, bo myślę, że będzie warto. I jak to na konferencjach, słuchajcie, to jest przygotowane wszystko na wysokim poziomie. Jest kawusia, jest jedzenie. Jakby to nie jest tak, że przypadkowi ludzie zjeżdżają. Zauważcie, może rozpoznajecie niektóre twarze. Tutaj to, co się będzie działo, przypuszczam, że będzie niesamowite. Nie jestem jedyną osobą z kamerą, ale mam zdecydowanie najmniejszą kamerę na razie. Zobaczymy, co się będzie układać dalej. Nawet są jakieś roll-upy aplanalpowe, co mnie bardzo cieszy. No, to jest dopiero początek rejestracji gości, a już się zaczyna robić tłoczno. No i nawet w holu, tam gdzie się rejestrujemy, czyli jeszcze nie w samym B C U, tylko znacznie wcześniej, już mamy pierwszego Haasa. Słuchajcie, mamy Desktop Milla, widzieliście go już na kanale. Desktop Mill robi nam tutaj grawerkę. Co grawerujemy?
E, Napis.
B C U w lesie?
No i mamy teraz napis mechanicy w C K Z U.
Okej, super. Sami zaprogramowaliście wszystko, sami przygotowaliście wszystko, czy ktoś pomagał?
Mm, Trochę pomagali, ale myślę, że większość to sami.
Okej, spoko. I widzę z V P S-a, czyli graficzne programowanie się przydało.
Dosyć bardzo.
Ekstra. Super, bardzo mi się podoba. Doceniam to, że Działacie w tym wy, a nie, że to jest robione tylko przez nauczycieli, bo to oznacza, że to, co się dzieje w B C U, faktycznie chyba działa i chyba ma znaczenie.
Oczywiście, że ma. Nie, nie miałem pojęcia, czym są G-kody, a teraz jestem w stanie zrobić podstawowe rzeczy i myślę, że do końca szkoły będę potrafił zrobić już nawet i bardziej skomplikowane projekty.
A w której jesteś klasie?
W trzeciej.
Super, gratuluję, naprawdę świetna robota. Przybiłbym piątkę, ale mam obie ręce zajęte.
Nie ma problemu.
Biorąc pod uwagę, że to jest dopiero pierwsza edycja, bardzo mnie zdziwiło to, ile mamy identyfikatorów, bo zaproszonych jest ponad sto osób, nie licząc tych oficjeli lokalnych. E, I powiem szczerze, że proces wydawania identyfikatorów i kluczy do pokojów, bo oczywiście konferencja jest noclegiem dwudniowa, mnie bardzo zadziwił, bo wszystko potrwało może minutę. Jakby wszystko jest sprawne, wszystko jest dobre. Jeżeli nawet od strony organizacji wszystko działa, to znaczy, że i organizacja reszty również powinna być w porządku. Trochę żałuję, że ja nie mam takich fajnych kamer, ale to jest temat na przyszłość. I plan jest taki, żeby to podsumowanie było, cóż, jak nazwa wskazuje, tylko krótkim podsumowaniem, więc nie będę wam opowiadał o wszystkich wykładach. Powiem wam tylko, że zwłaszcza w pierwszy dzień było bardzo dużo na temat druku trzy D, bardzo dużo na temat sztucznej inteligencji, trochę na temat problemów energetycznych związanych jakby z całym naszym życiem. I ta tematyka faktycznie do mnie trafiła. Znaczy się, jak zobaczyłem tytuł wykładu, to pomyślałem, o Jezu, ale flaki z olejem. Po czym okazywało się, wow, już na drugim czy na trzecim slajdzie to są mega ciekawe tematy. Zresztą mogliście je zobaczyć na środowych odcinkach. Wszystkie poza jednym, bo niestety na jeden e, nie mieliśmy zgody na publikację. Wynikało to z pewnych obostrzeń i z faktu, że to najprawdopodobniej były zastosowania e, bardziej lub mniej militarne. Ale wszystkie inne wykłady mogliście zobaczyć albo na live, albo na odcinkach środowych. Tak więc to był tylko skrócik. A teraz jedźmy do samego B C U. Ok, zakończyła się pierwsza część, czyli wykłady w dwóch turach realizowane. Czas teraz na wycieczkę do samego B C U, tam gdzie zobaczymy maszyny, tam gdzie zobaczymy pracownię. Wszyscy siedzimy już sobie w busiku, a i w tym busiku tam jest sobie te dwadzieścia coś osób. Malutki busik, on będzie jechał w trzech turach, więc w trzech turach zabieramy się, no i oglądniemy, zobaczymy, jak to wygląda. Nasz czerwony bus nas dowiózł do B C U Pionki. No i lecimy, branżowe Centrum Umiejętności. Zobaczymy, czy to naprawdę jest takie super, jak wszyscy mówią, ale myślę, że jest, bo to, co na razie widziałem na zdjęciach i na filmach, sugeruje, że raczej tak będzie. Dobiegam, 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 dobiegam. I postaram się wam nakręcić pierwsze wejście i pierwsze takie ogólne spojrzenie na to, co tutaj się dzieje, żebyście mieli nieustawione, prawdziwe podejście. Tylko tutaj wiadomo, troszeczkę sobie przyspieszymy, bo nie będziemy <clears throat> koreczka ludzkiego kręcić. Zacznę od dwójeczki. Świetna koszulka, podoba mi się. Szacunek. Mogę złapać w kamerę? Genialna.
Interaktywna platforma, komputery, ekstra krzesła i symulatory.
I symulatory, i tutaj już jest na konkretnym symulatorze, yy, taki, który istnieje już w konkretnej maszynie. Co jest właśnie fajną zaletą tego wszystkiego, że yy, symulator ma identyczne funkcje jak funkcja działającej maszyny. Bo też na co zwróciliśmy uwagę, to młode pokolenie może się wydawać takie, że ono na hura, że wszystko, to one się troszeczkę, to to pokolenie się jednak troszeczkę boi dotknąć, tym bardziej, że widzą, że ta maszyna no, coś robi, coś z dużymi prędkościami, to tutaj dotykając klawiszy tak naprawdę się nic złego nie dzieje. Czyli to jest taki drugi etap, który oni muszą przejść, żeby już zacząć pracę na konkretnej maszynie. No jeżeli już złapią zasadę działania trenażera, sposób wprowadzania programu, mogą przejść do małych maszyn, które pracują z małymi prędkościami, ale znowu jest pulpit, który jest taki sam jak już w dużej konkretnej maszynie. Czyli przechodząc przez te konkretne etapy, on wdraża się już w działanie konkretnej maszyny i te maszyny, które zobaczycie potem już tam, uczniowie już podchodzą troszeczkę inaczej. Mniej bojaźliwie, chętnie i faktycznie ci uczniowie, którzy tu byli u nas z trzeciej klasy, to ci, którzy tutaj obsługują te maszyny, to ja się zdziwiłem, bo w bardzo szybki sposób oni to złapali. To, to też jest taka, oni w tej technologii informatycznej działają, więc nie ma żadnego problemu. No i potem pod, pod kątem technologii ich tylko dostosowujemy, bo pracujemy w różnych materiałach. Mamy taki P O M, fajna rzecz, żeby oni tutaj nie narobili bałaganu. Zawsze jak coś za duże parametry da, to tutaj ten P O M wszystko przyjmuje. Potem wchodzimy w aluminium, z narzędziami do aluminium i potem już w normalne materiały. I tak, jak oni tu zdobędą już jakie doświadczenie, przechodzą na halę, gdzie mają dostęp już do konkretnych maszyn. Taki jest etap kształcenia i oni się czują bardziej bezpiecznie, nawet podchodząc do maszyny. To zamienimy sobie salę, pracownię. I to jest fajna rzecz, że ta platforma ma potem ewaluację, można sobie zrobić test na sam koniec, tak. Dzisiaj internet coś nie...
Internet się nie polubił.
No, no, dzisiaj troszkę miałem problem, żeby tą platformę ruszyć.
Zdarza się.
Może rachunek nieopłacony.
Tak, dzisiaj trochę było na edukację nadawane, więc...
Do tej platformy, jak rozumiem, trzeba się zalogować i trzeba mieć login i hasło.
Zalogować. Tak, login i hasło.
A szkoda, bo z chęcią bym się pobawił.
Ale to tylko kwestia, do, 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 załatwimy.
Załatwimy. Dobra.
I tutaj jest modelowanie trzy D. Właśnie jutro rusza kurs pro, projektowania trzy D z możliwością wydruku.
Inżynieria odwrotna. Mierzymy modele i budujemy model.
Inżynieria odwrotna, tak, no tak.
Super.
Mamy i skaner trzy D, więc tutaj jeżeli tylko ktoś jest chętny, tu pod kątem już takim, że jak wchodzą na kursy osoby, to część jest na przykład, nie wiem, z produkcji, frezowanie, toczenie, ale niektórzy są z obsługi tych drukarek trzy D.
Mhm.
Więc tutaj mają możliwość sobie to skojarzenia metodę ubytkową z metodą taką.
Czyli doświadczenia, które są przydatne wszystkim i dla wszystkich.
Tak. Mhm. Tym bardziej, że jak prowadzimy kursy, bo no, są ludzie, którzy już są w branży, a są ludzie, którzy są typowi laicy, czyli mieliśmy na przykład, nie wiem, jakiegoś pana rzeźnika, czy z jakiegoś innego przemysłu, przebranżawiał się, to dla osób, które są w przemyśle, zostawiamy zawsze taką godzinę pracy, godzinę nauki na rzeczy już pod jego kątem, czyli bardziej zaawansowane, żeby każdy z tego kursu mógł wynieść rzeczy, które go w danej chwili interesują.
Przebranżawiał się. Bardziej zaawansowane.
Czyli nie ma.
Czyli nie ma tego problemu różnego poziomu.
Tak.
Znaczy jest, ale zmniejszony na tyle, na ile się da.
Zmniejszony, no bo jesteśmy ograniczeni, tak? Bo naszym ograniczeniem jest wiek, czyli każdy może tak naprawdę skorzystać z takiego szkolenia i
Po co?
przejdziemy teraz do tamtej grupy, zamienimy się. Zamieniamy się.
To są właśnie, dla nich jest to coś fajnego, taka nauka poprzez zabawę.
Możemy się zamienić.
Tak, i proszę teraz koledzy pokażą, jak, jak to wygląda. Natomiast dla tych osób, które teraz weszły, właśnie mówię, tu jest pracownia V R-u, czyli e, mamy za...
O.
Jeszcze raz, Kacper, pokaż te scenariusze, jakie mamy. E, tak, tak.
Pozwolę sobie przepiąć na moment.
E, mamy osiem scenariuszy, e, po kolei przygotowanie maszyny, włączanie maszyny, zamocowanie na stole maszyny przykładowego detalu, pomiar narzędzi, pomiar detalu, uruchomienie z pulpitu cyklu, uruchomienie przykładowego programu i wyłączanie maszyny. I proszę, można sobie dowolny, Kacper, wybierz dowolny, nie pierwszy, ale którykolwiek inny, włączanie maszyny i mamy, stop, i mamy różne etapy, możemy w pełna podpowiedź, podpowiedź z listy lub egzamin, wybieramy pełną, e, pełną opcję i tutaj e, za chwilę po uruchomieniu scenariusza e, mamy listę, która pokazuje, e, co mamy po kolei do wykonania i e, uczeń teraz, czy słuchacz na kursie e, wykonuje poprzez podpowiedzi. Gdy wybierze opcję e, ograniczona podpowiedź lub egzamin, te komunikaty nie będą się wyświetlały, tylko musi to wykonać po prostu tak jakby z pamięci i to go później przygotowuje do tego, że jak pójdzie na obrabiarkę, na tą frezarkę V F cztery, którą mamy na hali maszyn, już ją jest w stanie wykonać bezpośrednio właśnie na, na, bezpośrednio na maszynie. I tu ma komunikaty, jeśli się zaświeci zielony komunikat, to, to znaczy, że wykonał poprawnie. Zrób coś źle, pokażemy, że, że jeśli jest błąd,
Wyłącz maszynę. <laughs> Ciekawe, co zrobi.
No.
Nie wiem, czy w tym zadaniu możemy tak zrobić, bo
Czy w tym zadaniu się uda?
chociaż możemy.
Podświetla się, że na przykład, że coś zniknęło. Jeśli będzie coś błędnie, zakończymy, możemy zakończyć, zakończ na przykład ten, ten scenariusz i zakończ. I mamy, że jest egzamin negatywny i nauczyciel, kiedy chce podejść, ktoś powie skończyłem, podchodzi i proszę. I na przykład możemy różne tutaj funkcje wykonywać. Uczniowie na e, kursach na przykład robią sobie takie zawody, że na przykład który szybciej to opracuje i mamy czas i oni sobie robią po prostu. Uczniowie często są bardzo e, dobrzy w grach i to im pomaga bardzo na wykonywanie tego wszystko szybciej, więc to też jest taka nauka przez zabawę trochę.
Następnym razem wystartuję w konkursie z wami, bo ja też dużo gram.
To.
I bardzo lubię maszyny, więc jestem idealnym kandydatem.
Także dobrze, zapraszamy, zachęcam. Także kolejny wybierz, Kacper, kolejny, kolejny scenariusz, żebyśmy pokazali, że na przykład i tu będzie kolejny scenariusz, uruchamianie z pulpitu cyklu wymiany narzędzia i mamy komunikaty, które, tak jak powiedziałem, są podpowiedzią, natomiast możemy, tak jak powiedziałem wcześniej, wybrać bez podpowiedzi.
I ten sam system, który działa tutaj w dwa D, jest tutaj w trzy D, tak?
Tutaj tak jest, dokładnie, to samo, to samo jest dokładnie, co jest dwa D.
To jest dokładnie ten sam system. Wszystko od Absbow. Świetnie to zrobili.
Dokładnie.
Trzeba im przyznać, że wiedzą, co robią.
Tak jest. Tak jest. No, jesteśmy bardzo zadowoleni. Nie ukrywamy, że to najbardziej też przyciąga, szczególnie to jest tak, e, tak jeżeli mm, właśnie taka no, innowacyjna, e, właśnie takie spostrzeżenie, innowacyjna nauka i dlatego to, to tak bardzo przyciąga, gdzieś robi wrażenie po prostu.
A maszyna wymaga.
Także my jesteśmy też bardzo, bardzo z tego e, zadowoleni i tutaj naprawdę zawsze, zawsze to się cieszy dużym zainteresowaniem obserwujących. Jeśli ktoś z Państwa chciałby spróbować, to tu jest idealny moment. Także Kacper, możesz zdjąć okulary. Tu Kacper bardzo dobrze przygotowuje, także
To ja się z chęcią spróbuję, jeżeli będzie problem.
dobrze, dobrze, nie problem, proszę. O, widać, że pan Jakub gra, gra w gry, to widać, ma do, widać od razu doświadczenie.
Drodzy Państwo, jest taki problem. A, mogę otworzyć bocznik.
<laughs>
Jest taki problem, że instalacja Haasa jest na tyle prosta, że każdy sobie tutaj poradzi.
Naturalne drżenie rąk w V R-ze, niestety, stały punkt.
Tak, tak. <laughs>
Ja jeszcze bez kielicha dzisiaj, więc... No właśnie, wszyscy to rozumiemy. Ale naprawimy to, co panowie? Słuchajcie, chyba nie muszę mówić nic więcej. Słyszeliście e, osoby, które tutaj zajmują się tymi pracowniami. Widzieliście, jak to wygląda. Widzieliście, jakie tutaj są możliwości i powiem szczerze, takiego, takiej szkoły średniej, e, takiego ośrodka edukacyjnego na, na etapie szkoły średniej to jeszcze nie widziałem. Symulatory trzy D, własne e, platformy szkoleniowe, online'owe, symulatory, mikromaszyna, żeby, tylko nie mikromaszyna to z Pegasusa, tylko mikromaszyna, żeby na czymś zacząć, zanim się pójdzie na dużą obrabiarkę. No i teraz kieruję się tam, gdzie są najfajniejsze rzeczy, to, to tygryski lubią najbardziej, czyli duże obrabiarki. Tam widzę, że są, tutaj widzę, że są. Najpierw wejdę tu i zobaczę, jakie są tu. Przepraszam bardzo, wcisnę się. Tutaj mamy, zakładam, ślusarską obróbkę, prawda? Słuchajcie, i to jest też przygotowane tak, jak powinno być. I to jest też ładne. I to jest w ogóle klasa, która... To jest nowy ośrodek. I to po prostu widać i czuć. Nawet jeszcze pachnie świeżo. I no niestety nie wszystkie szkoły mogą być nowe, ale tutaj jak to jest, popatrzcie, to jest drugi desktop mill, czyli jest nie jeden. Jeden był tam, to może być trzeci. Przepraszam, ile takich desktop milli macie w sumie? Widziałem tam jednego, to drugi, dwa. Czyli jeden przywieziony. Słuchajcie, dwa desktop mille w jednej szkole. To tego się nie spodziewałem w żadnej sytuacji, a tu jednak się da, jak się chce. O kurde, co tam stoi, to w to już nie uwierzycie. No ale dobra, popatrzmy. To mi wygląda na dwudziechę. Tak, na dwudziechę. Już na B M T z Y napędza narzędzia. To nie jest pierwsza, lepsza, malutka maszyna. To jest <laughs> normalna S T dwadzieścia z Y, czyli konkretna S T dwadzieścia Y. To nie, nie jest hop siup. Druga, co stoi drugie? Wszystkie są potwierane, więc nie widzę. Taka sama, też Y S T dwadzieścia Y. I trzecia, słuchajcie, trzy tokarki U M C, chyba siedemset pięćdziesiąt, tak, siedemset pięćdziesiąt. I to też w miarę nowa, bo po redesignie. No i oczywiście tam na końcu stoi podobno jakaś czwóreczka. Tak słyszałem, że tam stoi czwóreczka. Jest czwóreczka, czyli ta, na której chłopaki mogą się pobawić w V R-ze, później mogą się na niej pobawić w rzeczywistości. Znów, to jest coś, czego zwykle w szkołach się nie widuje. I właściwie rzadko kiedy się widuje cokolwiek na takim poziomie. Ja jestem totalnie zachwycony i trochę brak mi słów, więc może się odezwę później, jak znajdę jakieś słowa. No i słuchajcie, nie powiedziałem jeszcze o tym, że to jest jeszcze obok druga mała hala, w której stoi między innymi Sisma. Słuchajcie, to jest szkoła średnia, ośrodek edukacyjny, który ma własną znakowarkę typu Fiber. To nie jest normalne. Ktoś, kto to, to o tym decydował, to naprawdę dał czadu. No i wypałki, piękna klasa. W stosunku do mojego lasera tego diodowego małego, to w ogóle jest zupełnie inna jakość.
No i cóż, próbowaliście już palić w kolorze coś? Bo na nierdzewce powinno iść, nie?
Właśnie nie jestem pewny, staram, nie umiem jeszcze w kolorze robić.
Jeszcze nie.
Staram się jedynie pracować, tutaj są różne kwadraciki porobione w, z różną mocą i prędkością atakowania.
Jasne. I widzę, że pełny materiał test też był robiony.
Był robiony, już nie przeze mnie, przez kogoś innego.
Świetnie. Dobra robota.
Możemy tutaj zrobić imię i nazwisko nawet.
E, spokojnie, ja z nią już miałem dość wspólnego. <laughs> Ale dzięki, doceniam. Kareczka. Druga tokareczka. Frezareczki, bardzo wysokie. Ale rozumiem, że tak musi być, bo po prostu podniesione do góry. Poziomo pionowe oczywiście przepinane. I tokareczki, widać, że też nówki sztuki. Nie wiem, kiedy powstało to centrum, ale to jest bardzo świeży temat, bo to wszystko wygląda za ładnie i za pięknie. Z konwencjonalnymi jeszcze kiedyś zrobię jakieś materiały, natomiast no. Na razie wrócę się do C N C i przedstawię wam kogoś, kogo możecie znać, ale niekoniecznie go znacie, tylko złapmy chłopa. Jest tam, czekajcie, bo się na pewno wkurzy, jak mu szybko przypnę mikrofon, ale zobaczymy, może to zadziała. Dzień dobry panu, a co pan tutaj robi? Proszę powiedzieć kilka słów do kamery.
Weź Kuba, nie, daj spokój, pogadamy, ale nie, tak.
Ja mówię, patrzę, patrzę, kto tu... A nie mówiłem? Siema Mariusz. Mariusz, y, pracowaliśmy razem przez, jeżeli się nie mylę, sześć lat około w dziale aplikacji, a w tej chwili on tutaj wspomaga B C U Pionki, e, pracując w innej firmie. Także super fajnie się spotkać, będziemy mieli okazję jeszcze dłużej pogadać, może wtedy się coś wypowie. Słuchajcie, dla tych, którzy uważają, że Pionki są za daleko i nie będą nocować albo dojeżdżać, jest fajna informacja. Nie wiem, czy to promocja specjalnie dla mnie, czy dla wszystkich, ale zaraz wam powiedzą to ludzie, którzy to powinni wiedzieć.
Zapraszamy na kursy do Pionek. Wszyscy spoza Pionek mają możliwość darmowego zakwaterowania u nas w internacie i oczywiście obiad w cenie, w kursie. Dzięki.
Słuchajcie, i to jest opcja, szczerze mówiąc, jak dzisiaj ktoś zapyta z Rzeszowa, z moich znajomych, gdzie... Ja wracam, już jadę, już biegnę. E, ktoś zapyta, gdzie jechać na kurs, powiem tu, zwłaszcza, że ten kurs też być może będzie prowadził tamten zawodnik Mariusz Dynarek. Słuchajcie, ale tego typu konferencje to nie tylko część pokazowa, naukowa i edukacyjna, to też część rozrywkowa i dzisiaj częścią rozrywkową między innymi jest duet smyczkowy przed oficjalną kolacją, na której już nie będzie zbyt dużo nagrywania, więc nakręcę wam kawałek duetu smyczkowego, posłuchacie sobie przyjemnej muzyki przynajmniej.
Ogromnie cieszę się z tego, że tylu szlachetnych gości zaszczyciło nas w dniu dzisiejszym, a po drugie, że chcą z nami być również po tej części wykładowej, podzielić się swoim doświadczeniem, swoją wiedzą, skonsumować jakąś dobrą potrawę, która jest tutaj zaproponowana. Tylu mężczyzn, którzy są mechanikami, ja, że tak powiem, w kupie jeszcze nie widziałam, <laughs> ale daje nam to taki potencjał, który wskazuje, że idziemy w dobrą drogę.
Cześć, nazywam się Cezary Augustyniak, mam przyjemność przedstawić się. Jestem właścicielem firmy M C Meet. Specjalizujemy się w obróbce skrawaniem, toczeniem, frezowaniem. Właśnie na zaproszenie firmy Apla Planalp gościmy gościnnie w Pionkach, w B C U. Mamy przyjemność dzisiaj wysłuchać kilkunastu konferencji, które poszerzyły naszą wiedzę w bardzo szerokiej jakby dziedzinie, dziedzinach. Mam nadzieję, że to się zaprocentuje na dalszą naszą współpracę.
Co sądzisz o samym B C U Pionki? Jak Ci się podobały sale wykładowe, maszyny, podejście do edukacji?
Jeśli chodzi o mnie, jest to genialne rozwiązanie. Widzimy na to, na to ogromnego zapotrzebowania na rynku pracowników, z którymi mamy bardzo duży problem, żeby ich pozyskać, a właśnie tutaj Pionki pomagają w tym, żeby szkolić tych operatorów i nawet poprawiać kwalifikacje naszych obecnych operatorów, które na pewno będzie przyszłościowo korzystne dla naszej firmy, tak?
Najlepsza prelekcja z dzisiejszego dnia to?
Na pewno prelekcja najbardziej mi utkwiła zagadnienie kosztów i przyszłości prądu i energetyki, w którą stronę idzie, jakie będą zagrożenia, a z tej prelekcji widzę, że będą i warto się już chyba do tego przygotowywać na przyszłość.
Widzimy się na wiosnę na kolejnej konferencji organizowanej przez B C U Pionki.
Na pewno jesteśmy bardzo zadowoleni z, z zaproszenia, jesteśmy po raz pierwszy, ale mam nadzieję, że nie po raz ostatni. Na, widzimy, że nawiązujemy takie ludzkie relacje z naszymi partnerami biznesowymi. Dużo wiedzy, dużo merytorycznych rozmów. Mam na pewno nadzieję, że będziemy jeszcze zapraszani i na pewno będziemy się stawiali.
A po tej oficjalnej części kolacji jest też czas na wielkie, fajne ognicho, gdzie się toczą rozmowy takie trochę mniej oficjalne i gdzie ci najbardziej wytrwali jeszcze chętnie spędzą jakiś czas. E, to ja nie ukrywam, z chęcią dołączę do nich, bo właściwie czemu i by nie. I przy tej jakże że pięknej muzyce smyczkowej e, ja się z wami pożegnam, nietypowo dzisiaj, bez twarzy, dlatego że panowie wyglądają lepiej i grają lepiej ode mnie. Ja grałem na kilku instrumentach w życiu, ale na żadnym tak dobrze jak oni. Więc cóż, jeżeli materiał wam się podobał, jak zawsze zapraszam do lajkowania, subskrybowania czy dzielenia się linkiem ze znajomymi. Jeżeli coś było nie tak, napiszcie dole w komentarzu. A jeżeli szukacie fajnego miejsca na zrealizowanie dla siebie albo dla swoich pracowników konkretnego szkolenia C N C, to myślę, że nie muszę już nikogo więcej polecać, nie? To już powinno wystarczyć. Trzymajcie się.
Dziękujemy bardzo. Szanowni Panowie, bardzo chcieliśmy podziękować. Dziękuję bardzo.